gdzie twoje ryzyko jest właśnie takie, że możesz zarobić zero, ale możesz zarobić też bardzo duże kwoty, które na etacie nie byłyby dla ciebie osiągalne. Tak, to, będą, to będzie zupełnie inny zestaw przekonań, o czym myślę już się przekonujesz, zderzając się z rynkiem. I teraz ta sytuacja będzie tak wyglądać do końca twojego życia, jeżeli zdecydujesz się być przedsiębiorcą. I z tym trzeba się oswoić. Natomiast ta droga nie jest łatwa. Jeżeli miałabym powiedzieć na początku, czego właśnie, jakie przekonanie jest tym kluczowym, żebyś się go pozbyła, i to w zasadzie mogę powiedzieć jest klucz, bo te myśli nie znikają. One się pojawiają za każdym razem, kiedy my mamy obniżoną formę. Jak czujesz, że to jest twój obniżony stan emocjonalny, energetyczny, fizyczny, psychiczny, jakkolwiek go nazwiesz. Czujesz się po prostu źle. Więc zawsze potrzebujesz podejmować decyzję w stanie spokoju. Moment, w którym wychodzisz z etatu i firma jest świeżynką, to jest moment, kiedy jeszcze masz w głowie przekonania typowe dla umysłu pracownika. Jednym z tych przekonań jest gwarantowana wysokość um, przychodu, czy w zasadzie dochodu, tak? Przewidywalna, określona w umowie, zawsze należna, niezależnie od tego, jakie ryzyko ponosi pracodawca. I teraz moment, w którym wyskakujesz z, z cudzego statku do swojej łódki, to jest moment, w którym to przekonanie staje się jak kula u nogi. Bo na swoim możesz zarobić zero, ale również twój przychód jest nieograniczony. Więc zmieniając widełki ryzyka z etatu, gdzie masz stałe wynagrodzenie co miesiąc, tam pomijamy kwestię premii i różnych rzeczy, tak? Wy, wychodząc z tego, z tego statku, gdzie masz stałe wynagrodzenie, wchodzisz do łódki, gdzie twoje ryzyko jest właśnie takie, że możesz zarobić zero, ale możesz zarobić też bardzo duże kwoty, które na etacie nie byłyby dla ciebie osiągalne. Trudność pojawia się również w tym momencie, że możesz zarobić zero, ale pewne stałe koszty i tak będziesz ponosić. Więc tak naprawdę w tym momencie jesteś już na minusie, możemy powiedzieć, tracisz. Tak? I jak sobie z tym poradzić? Przede wszystkim ugruntowaniem w sobie tego przekonania, że ty już się zidentyfikowałaś z przedsiębiorcami i że nadal ty przedsiębiorcą chcesz być. Bo jesteś w momencie, w którym kształtuje się w tobie umysł przedsiębiorcy. Tak, to, będą, to będzie zupełnie inny zestaw przekonań, o czym myślę już się przekonujesz, zderzając się z rynkiem i już mając pierwszego klienta, okay? Ale jeszcze nie do końca czujesz się tutaj swobodnie.
I teraz to twoje wewnętrzne postanowienie, że nie ma planu B, nie ma powrotu na etat. Jest tylko plan A, rozwój mojej firmy. Okay? Sprawi, że nawet w miesiącu, w którym nie zarobisz lub też będziesz musiała do tego biznesu dołożyć, tak, to będzie to dla ciebie dodatkową motywacją, jak do, do odpowiedzi na pytanie, to jak to jeszcze inaczej zorganizować, w co lepiej ulokować mój czas, bo może go niewłaściwie wykorzystuję, co na etacie nie jest do końca tak widoczne, ok? Żeby w kolejnym miesiącu czy miesiącach te przychody wygenerować. I teraz ta sytuacja będzie tak wyglądać do końca twojego życia, jeżeli zdecydujesz się być przedsiębiorcą. I z tym trzeba się oswoić. Okay? Z ryzykiem, że nie jesteś w zagrodzie zwierzątkiem, które, wiesz, biega sobie w zagrodzie. Okej, jest ograniczone, ale tej zagrody bronią psy i generalnie żaden wilk czy żaden tam lis cię nie porwie, tak? Ale jednak jest to zagroda ograniczona i pewnym ludziom, ja nazywam już tych ludzi z, z, z głęboko odczuwanym wewnętrznym genem wolności, ta zagroda jest za ciasna i ich dusi. I wolą następnego dnia zginąć za zagrodą, ale w poczuciu wolności, okay, niż być w tej strefie komfortu, w tej zagrodzie, w której jasne, że jest bezpiecznie i zawsze jest jedzenie, bo jest ten stały dochód, za który to jedzenie kupisz. Ale nie ma tej całej reszty przygód, ciekawości życia, rozwoju i tego, co już widzę na twojej twarzy, że właśnie jest powodem, dla którego ty jednak z tego etatu odeszłaś. Okej? Natomiast ta droga nie jest łatwa. Jeżeli miałabym powiedzieć na początku, czego właśnie, jakie przekonanie jest tym kluczowym, żebyś się go pozbyła, a jak się go pozbyć, to też za chwilę, to jest to, że tutaj ryzyko jest w całości na tobie. I tak jak się zorganizujesz, tak jak wykorzystasz swój czas i tak jak celnie będziesz obserwować rzeczywistość, tak szybko ten biznes wygeneruje ci taką poduszkę albo da ci taką możliwość reinwestowania zysków, że to, ta sytuacja, w której jesteś dzisiaj, mm, powiedzmy sobie, będzie jakąś formą przeszłości. Oczywiście to nie jest tak, że ta sytuacja zniknie, bo nawet jak będziesz miała obroty powiedzmy sobie pięcio- albo sześciocyfrowe, To nadal twoja energia będzie ch- chciała jeszcze bardziej ten biznes układać i pojawią się sytuacje, inwestycje, które będą przekraczać wartości twoich obrotów, być może będą związane właśnie z jakimś, jakimiś kredytami, czy właśnie formą in, in, innego finansowania większych jeszcze pomysłów. Więc na drodze przedsiębiorcy zawsze tak jest. Jest niepokój związany z ryzykiem. Układasz się pod to, układasz, a zaczynasz powoli dobrze się czuć, bo tu się układa, tam jest dobrze i, i ta poduszeczka już naj, ta minimalna jest, wiesz, że ten ZUS zapłacisz, że tam na te podstawowe opłaty będzie i w ogóle, ale potem znowu, jak już nauczysz się pływać na małym jeziorku, to za chwilkę, wiesz, zobaczysz kolejny horyzont i powiesz, a dobra, teraz jadę tam, nie? I tam też będziesz przeżywała ten sam niepokój na, na, na samym początku tej drogi. Ale tym jest rozwój. Tak? Czyli masz pewien etap, jesteś na początku i póki nie zaczniesz czuć się tutaj dobrze, w, pewnie rozglądać się, to, to, ta, to ta obawa zawsze będzie ci towarzyszyć. Teraz grunt, żeby ona cię nie zjadała. Czyli jak widzisz, że w twojej głowie pojawiają się myśli o tym, że okej, to już jest drugi miesiąc, w którym muszę dołożyć, nie wiem skąd, ale muszę dołożyć na ten ZUS, bo jednak nie mam tego klienta, okej, to i pojawia się myśl, dobra, a na etacie było stabilniej i tam cała reszta tych myśli, to w tym momencie mm, wykreuj sobie dla siebie jeden slogan krótki, którym będziesz ucinać te myśli, mówiąc nie, ja mam duży gen wolności, nie dam rady na etacie. Albo to jest mój początek, właśnie się mierzę z tą sytuacją, dam radę. Ok? Albo coś w stylu tam, przestań, to już znam. Teraz chcę inaczej. Ok? Żebyś nie pogłębiała e, stanu energetycznego, w którym odczuwasz te wątpliwości i się tam nie pławiła. I to w zasadzie mogę powiedzieć jest klucz, bo te myśli nie znikają. One się pojawiają za każdym razem, kiedy my mamy obniżoną formę. Pojawią ci się, jak będziesz miała okres, pojawią ci się, jak będziesz chora, jak będziesz, jak będziesz niewyspana, jak będziesz już na końcówce realizacji tego projektu i będziesz tam miała deadline i wiesz, i, i nockę zarwiesz i też się wtedy pojawią. I musisz dbać o to, o ten twój dobrostan i za każdym razem, jak zobaczysz, że nurkujesz do rowu mariańskiego, to ta obserwacja siebie ma ci powiedzieć, okej, dobra, jestem w rowie, nie podejmuję tu żadnych wiążących decyzji, a już na pewno nie takie, że właśnie zamykam firmę.
Okay? Nie podejmuj żadnych wiążących decyzji, jak czujesz, że to jest twój obniżony stan emocjonalny, energetyczny, fizyczny, psychiczny, jakkolwiek go nazwiesz. Czujesz się po prostu źle. Tak? Wtedy powiedz, dobra, okej, widzę te myśli, widzę, że, że się boję, widzę, że za horyzontem mam, nie wiem, trzy zapytania ofertowe, okej, wszystkie wygrałam, jak ja teraz obsłu- obsłużę je wszystkie, bo pamiętaj, że problemy mogą być też w drugą stronę, <laughs> okej. To, to zawsze e, zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję, odpocznij i ześrodkuj się w takim stanie wewnętrznego spokoju. Bo dopiero decyzja podjęta w takim neutralnym, na neutralnym gruncie, czyli ani nie pod wpływem negatywnych emocji, czy emocji, które kojarzą nam się negatywnie, tak? Ani tych, które kojarzą nam się pozytywnie, czyli na, wiesz, w stanie euforii i w ogóle ekscytacji, że teraz już zaczniesz ten świetny projekt z tym najulubieńszym N G O-sem, jakiego w życiu generalnie poznałaś, tak? A za, a za, a za, a, a za chwilę będzie pytanie, no dobra, ale kim ty to obsłużysz i twoja doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny. Więc zawsze potrzebujesz podejmować decyzję w stanie spokoju poprzedzonym odpoczynkiem.